Witajcie, mam na imię Kuba i chciałbym Was dzisiaj zaprosić do unboxingu tabletu graficznego firmy Wacom. Ja wolę jednak nazwę Wacom, bo Wacom kojarzy się troszkę z łakomstwem. No nic, jest to model Bamboo Pen and Touch. Dokładny model było widać przed chwilką, zaraz zobaczymy. Jest to model C T H czterysta siedemdziesiąt K R U P L, czyli wersja na Rosję i Polskę. I pierwsze tłumaczenia są <laughs> najśmieszniejsze, że pierwsze tłumaczenia są na Rosję, ale no cóż, Rosja większy rynek zbytu i trzeba się do tego przyzwyczaić, przywyknąć. O, to jest wersja Pen and Touch, czyli mm, zarówno dotyk, używamy piórka, jak i dotyku do obracania na przykład obrazu. Tutaj już zaczynam rozpakowywać i widać, że naklejki są, podwójna naklejka jest, w ogóle mnie zdziwiło to, dlatego z większym pietyzmem y, zacząłem rozpakowywać z, z, to pudełko z ciekawości, czy przypadkiem nie było już jakieś serwisowane wcześniej, nie, nie było używane, bo zdarza się to niestety w sklepach. No ale jak się później okaże, było chyba nowe. Tutaj wyciągamy z pudełeczka kolorowego, szare pudełko. Bardzo pozytywne wrażenie robi i karta gwarancyjna oczywiście na wierzchu. Samo pudełko bardzo dobre wrażenie robi. Widać, że to nie jest jakiś chiński shit, tylko zostało to ładnie przygotowane dla odbiorców, dla grafików. No w sumie Bamboo nie jest dla grafików specjalnie, tylko bardziej zabawka dla dzieci, ale zwał jak zwał. Tutaj mamy taką pokryweczkę, estetycznie ładnie dopasowaną do, do całego pudełka. Bardzo przyjemne wrażenie robi. Tutaj mamy piórko, czyli inaczej stylus z zabezpieczonymi końcówkami, co mnie zdziwiło, bo wcześniej tego nie widziałem, ale naprawdę pozytywne wrażenie. Dobrze zabezpieczone końcówki. Z jednej strony piórko, jak widać, z drugiej ten zielony taki cycek, przypominający trochę tandetne długopisy firmówki, ale, ale kolor fajny, więc wszystko ok. Widać nadruk Bamboo oraz przycisk dwuklikowy jakby, dwuklik, czyli dwa przyciski w sumie. Tutaj końcóweczka robiąca za gumkę. Jak to można używać? O, i tutaj palec miałem na przycisku. Z jednej strony jest, o, teraz jest jeden, taki w powierzchni jakby schowany, jeden wystający. Działa, klika, przyjemnie się to trzyma. Ja mam duże ręce, dłonie, ale tutaj mamy wymienne końcówki do piórka oraz pierścień do wyciągania.
Widać trzy końcówki. I o dziwo, jak zacząłem rysować, to nie będę spoilerował może, ale szybko się ścierają te końcówki. Tutaj mamy tablet, ale na razie to olejemy i zobaczymy, co będzie dalej. O, i pierwsza rzecz, którą, która się rzuca w oczy, to jest tekturowe pudełeczko, bardzo estetyczne. W środku są trzy duperelki. <clears throat> No. Tekturka. Bar- bardzo lubię taką estetykę kartonu, dlatego mi się to bardzo podobało. O, pierwsza ulotka to jest reklamówka stylusa do tabletów, który ostatnio jest chyba nowszym gadżetem. I tak, płyta ze sterownikami oraz o, y, oprogramowaniem Bamboo Dock bodajże. Y, kabelek U S B, mikro U S B, czyli to, co najczęściej dodawane jest we współczesnych telefonach komórkowych, więc nic ciekawego. Swoją drogą ten plastik tego kabla jest taki tandetnawy lekko, on wygląda, jakby był z jakiejś chińskiej tandety, jakiegoś chińskiego, nie wiem, tandetny kabelek, ale spełnia swoje zadanie, co jest najważniejsze. Zawsze można go podmienić na kabel y, z jakiegoś telefonu o lepszej jakości. Sztywny, pół metra mniej więcej. No i rozpak- zabierzmy się w końcu za rozpakowanie tego naszego pięknego urządzonka. Tabletu graficznego Bamboo Pen and Touch. Jest w takiej piance, jak to najczęściej się zdarza, żeby nie zarysować przypadkiem, żeby nie było odcisków palców, wiadomo, zabezpieczenie do transportu. Tablet jest ładnie wykonany, robi bardzo dobre wrażenie pierwsze. Zabezpieczone są, o, widać na, Z, znaczy nadruk tą etykietę tylną. Kartonik zabezpiecza przyciski, które mają bardzo fajną fakturę jakby pogiętej kartki. O, teraz będzie widać lepiej. O właśnie. No i ten taki paseczek z napisem Bamboo. No i między dwoma przyciskami środkowymi jest światełko, które będzie widać w przyszłości. Ono jest niebieskie, niebie-, jasno-niebieskie i białe, więc trzy razy, na trzy kolory podświetla. O. No i piórko na tablecie. Miałem swoją drogą, bałem się, że to będzie trochę za małe pole, ale, ale się okazało, że jest całkiem przyjemne. Znaczy wielkość jest optymalna i, i tyle. Jak pen, pen and Touch, tak swoją drogą, ma dodatkowy bajer.
Możliwość jakby rozbudowania możliwości tego sprzętu, czyli wpasowanie, znaczy zamontowanie dodatkowego modułu bezprzewodowego, czyli bateria, o tutaj miejsce na bateryjkę, jak z komórki, oraz modułu bezprzewodowego i tego, tej końcówki, tutaj jest ta końcu, miejsce na końcówkę do komórki i wypadło właśnie zaślepka do modułu bezprzewodowego. Odwrotnie, no. Na razie to zostawimy. I na środku jest miejsce na kabelek. I jeszcze włożę ten kabelek od razu, żeby było widać, jest głębiej troszkę. Myślę, że to dlatego, że jak będzie bezprzewodowy moduł używany, żeby to za bardzo nie świeciło i żeby się nie brudziło to złącze. O, i tak to sobie działa. Ładny kolorek zielony. Czarno-zielony mi się bardziej podoba niż ten, ta wersja Fun, która jest biała i różni się tylko oprogramowaniem, a parametry są takie same. O proszę. Cały sprzęt, już widać odciski moich, moich palców, jak się denerwowałem z radości, że to w końcu kupiłem sobie ten sprzęcik, żeby się pobawić. I no właśnie, i mocowanie na piórko. Ja tutaj próbuję, jak widać, wcisnąć to z nie tej strony. Niestety o, nowe, taki jakby szmatka, jak taka, taki plastikowy, jakby metka, o. Ja tutaj próbuję, ale przycisk przeszkadza, wystający, więc najwyraźniej chodzi o to, żeby to włożyć z drugiej strony od gumki. Ale niestety nie zdjąłem zaklejonego zabezpieczenia jakby przeciw odciskom, porysowaniu i kiepsko mi to wchodziło w to miejsce, ale daję radę. No najczęściej tego się nie używa, ja to kładę na po prostu, żeby nie, nie walało się to piórko. No to w sumie duże urządzenie nie jest, ale jest naprawdę optymalne i to powierzchnia robiąca wrażenie, że jest mała troszkę. Ta powierzchnia pracy pióra, ale naprawdę jest przyjemna i przyjemna, optymalna wielkość jest. Myślę i na początek dla amatorów nieprofesjonalnie zajmujących się grafiką czy obróbką zdjęć będzie optymalna. Potem można to oczywiście powiększyć. No nic, dziękuję Wam za uwagę. W następnym filmie najprawdopodobniej, jeśli mm, zabiorę się za to w końcu, mm, pokażę, jak zainstalować, jak wygląda instalacja sterowników, oprogramowania tego podstawowego, które dostępne było razem z urządzeniem, czyli Bamboo Dock. To są takie aplikacje na bazie Windows Aero, ale ja w sumie tego nie używam, ja to teraz nagrywam z perspektywy już miesiąca mniej więcej.
Audio nagrywam po, po miesiącu mniej więcej od nagrania unboxingu i mogę powiedzieć, że nie przydaje się to za bardzo, chyba że do prac biurowych albo nie wiem, jak ktoś lubi gadżety. Ja głównie używam tabletu do rysowania i spisuje się całkiem nieźle. No największym... Yy, najbardziej przeszkadza mi to, że ta końcówka się szybko ściera. Nie wiem, jak to jest u innych. Czytałem nawet opinię, że ktoś tam pracuje półtora roku na jednym i wszystko jest ok. U mnie to po pierwszym dniu, fakt, że intensywnie dość rysowałem, znaczy ćwiczyłem sobie, bo pierwsze podejście było naprawdę szokujące i trzeba się do tego przyzwyczaić, ale całkiem nieźle to mi poszło i parę godzin się bawiłem i starłem pierwszą końcówkę. Teraz już drugą mam tak objechaną, że zastanawiam się nad przejściem na następną wymianą, ale na razie jeszcze dorżnę ją, że tak powiem, żeby za często ich nie wymieniać. I tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że podobała wam się ta, podobał wam się ten filmik i do następnego. Cześć.